Dzisiejszą niedzielę Męki Pańskiej, zwaną też Niedzielą Palmową, rozpoczynamy obchód Wielkiego Tygodnia. Liturgia tej niedzieli, naznaczona królewską purpurą, rozciąga się niejako między dwoma biegunami. Triumfalnym wjazdem Pana Jezusa do świętego miasta Jeruzalem oraz odkupieńczą męką Zbawiciela, której opis dzisiaj usłyszymy. Skoro rozpoczynamy Wielki Tydzień, to wszystko niech będzie dla nas wielkie. Pragnienie przemiany życia, dążenie do świętości, umiłowanie krzyża, a także wdzięczność za to, czego dokonał dla nas Pan Jezus. Tradycyjnie Niedziela Palmowa to święto młodzieży. Zapewne pamiętamy ubiegłoroczne Światowe Dni Młodzieży w Krakowie. Módlmy się dziś, aby Chrystus wzbudził w sercach młodych entuzjazm wiary i odwagę podążania za Nim drogą Ewangelii. Błogosławieństwo palm. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, uświęć te gałązki swoim błogosławieństwem i spraw, abyśmy idąc z radością za Chrystusem Królem, mogli przez Niego dojść do wiecznego Jeruzalem, który żyje i króluje na wieki wieków.
Hosanna Synowi Dawidowemu, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie, o Królu Izraelskim. Hosanna na wysokości. Hosanna Synowi Dawidowemu, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie, o Królu Izraelskim.
Królewski, Hosanna na wysokości. Ojcze pozdrowiona, Hostyo żywa, której Jezus Chrystus bóstwo ukrywa.
Czytanie z księgi proroka Izajasza. Pan Bóg mnie obdarzył językiem wymowy, bym umiał przyjść z pomocą strudzonemu przez słowo krzepiące. Każdego rana pobudza me ucho, bym słuchał jak uczniowie.
Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił? Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił? Brzydzą ze mnie wszyscy, którzy na mnie patrzą, wykrzywiają wargi, potrząsają głowami. Zaufałem Panu, niech go Pan wyzwoli, niech go ocali, jeśli go miłuje. Sfora psów mnie opadła, otoczyła mnie graja złoczyńców. Przebodły moje ręce i Nogi. Policzyć mogę wszystkie moje kości.
Męka naszego Pana Jezusa Chrystusa według świętego Mateusza. Jeden z dwunastu, imieniem Judasz Iskariota, udał się do arcykapłanów i powiedział.
Co chcecie mi dać, a ja wam go wydam?
A oni wyznaczyli mu trzydzieści srebrników. Odtąd szukał sposobności, żeby go wydać. Pierwszy dzień Przaśników przystąpili do Jezusa uczniowie i zapytali go.
Gdzie chcesz, żebyśmy ci przygotowali paschę do spożycia?
On odrzekł.
Idźcie do miasta, do znanego nam człowieka i powiedzcie mu: Nauczyciel mówi, czas mój jest bliski, u ciebie chcę urządzić Paschę z moimi uczniami.
Uczniowie uczynili tak, jak im polecił Jezus, i przygotowali Paschę.
Jezu, umocnij tych, którzy są dotknięci cierpieniem, aby swoje trudy i bóle potrafili ofiarować Ojcu Przedwiecznemu. Jezu, błogosław nas, nasze rodziny, całą wspólnotę parafialną, abyśmy podążali za Tobą królewską drogą krzyża do wiecznej chwały zmartwychwstania.
Duszo oziębła, czemu nie